Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam moje ukochane ozdoby świąteczne, które już w zeszłym roku na mojej choince domowej wisiały. Mamy jeden z 5 wzorów do wyboru. Kółka mają średnicę 10 cm i są dostępne u nas w sklepie internetowym zrobiłamsobie.pl. Ja niedawno w tym sklepie założyłam z boczku na samej górze w kategoriach jest kategoria Boże Narodzenie, żeby było Wam znaleźć odpowiednie dekoracyjne sznurki, bazy na koszyki i właśnie tam też wylądowały te bombeczki. Który mam wzór wybrać, sama nie wiem, więc wezmę pierwszy z brzegu. To jest świetna, świetna możliwość na wykorzystanie resztek sznurka. Mam niewielką ilość sznurka w rozmiarze 5 mm i szydełko w rozmiarze 8 mm. Zabieramy się do pracy. Łapiemy sznurek tak, żeby złożyć go w jednym z miejsc na pół, obojętnie w którą dziurkę się wbijamy. Pamiętajcie, żeby wybrać szydełko, które przejdzie Wam bez problemu przez otworki w bazie. Przeciągnęłam pętlę przez pierwszy otwór. Z tyłu teraz końcówkę przynajmniej pod kilkoma oczkami będę sobie podawać, żeby schowała mi się ładnie w tych oczkach. Następnie wbijam się w kolejną dziurkę na lewo, pobieram sznurek, przeciągam przez otwór w sklejce i również przez pętlę, która była na szydełku. I w ten sposób, tworząc oczka ścisłe, przerabiam całe okrążenie. Ten sznureczek z tyłu raz sobie kieruję do góry, raz na dół, w ten sposób, żeby z tej strony ładnie mi się wrabiał pod kolejne oczka. Tak to na razie wygląda. Robimy całe okrążenie. Jak widzicie, ta deseczka jest tak urocza, że będzie bardzo fajnie wyglądać nie tylko jak dekoracja na choinkę, ale również jak podkładka pod filiżankę, właśnie na taką świąteczną jakąś okazję. Przerabiam oczkami ścisłymi do końca.
aż do ostatniego oczka. Zobaczcie, jak to błyskawicznie powstaje. Teraz łapię nożyczki, obcinam sznurek, wyciągam ten sznurek i teraz wbijam się pod literkę V, pod to pierwsze stworzone oczko. Pobieram sznurek, który obcięłam, przeciągam, dokładam tutaj, wbijam się od spodu, tak żeby wylądować dokładnie w środku. Pobieram ten sznurek znowu i przeciągam na drugą stronę. Dzięki temu łączenie okrążeń jest całkowicie niewidoczne. Nie widać, w którym miejscu w ogóle zaczęłyśmy. Pozostaje nam teraz wziąć jakieś malutkie szydełko. Można to zrobić też tym grubym, ale będzie dużo łatwiej i szybciej. Jakimś mniejszym szydełkiem końcówkę zabezpieczyć wzdłuż pod kilkoma kolejnymi oczkami, a następnie przymocujemy zawieszkę i nasza choinkowa ozdoba będzie gotowa. Ostatnie zabezpieczenie tutaj robię na wewnętrzną stronę, żeby móc przyciąć tutaj z tej strony ten sznurek, żeby go nie było widać, żeby nie wystawał poza bazę. I choineczka jest już pięknie obrobiona. Robimy teraz zawieszkę i możemy powiesić na choince. Wzięłam sobie odrobinę sznurka jutowego. Teraz sprawdzam, w którym miejscu będzie dokładnie środek. Robię oplot tak, jakbym robiła makramę. Końcówki związuję. Przycinam, jeżeli nie chcę takich długich. I zawieszka choinkowa jest gotowa. Moja zawieszka prezentuje się tak. Jest to chyba jedna z najszybciej wykonanych przeze mnie ozdób DIY na tegoroczną choinkę. Mam nadzieję, że zobaczę się z Wami przy okazji kolejnych filmów, które pojawią się na tym kanale. Zdradzę Wam, że również będzie to świąteczne dzierganie, ponieważ mam dla Was przygotowane fantastyczne wzory na świąteczne koszyki. Obiecuję, że będzie pięknie. Do zobaczenia!